Hej, siema, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku podcastowym na kanale Misia i Technologia. Słuchajcie, jaram się, ale też się trochę stresuję, a pomyślałam sobie, że taka forma podcastowa to jest fajna forma do tego, żeby opowiedzieć Wam o kilku rzeczach związanych z technologią, które mi się nieraz przydarzają, ale niekoniecznie są dobrą formą do opowiedzenia na jakby pełnoprawnej firmie. To nie jest też recenzja, to nie jest opowieść o jakimś produkcie czy o użytkowaniu. Czasami zdarzają mi się różne technologiczne historie, którymi chciałabym się z Wami podzielić i nie tylko może historie technologiczne, ale też growe. Jeśli chodzi o częstotliwość podcastu, to nie powiem Wam teraz, słuchajcie, będzie wychodził w każdy czwartek, czy tam piątek, czy wtorek. Nie wiem, jak będzie wychodził. Nie chcę też na siłę tematów tutaj wrzucać, jeśli bym nie miała Wam nic do opowiedzenia. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak ta forma się rozwinie. Dajcie znać oczywiście po odsłuchaniu całości, po zobaczeniu, jeśli ktoś chce mnie widzieć na YouTubie, jak Wam ta forma przypadnie do gustu i czy będzie to fajny, fajny sposób. Czekam oczywiście na wasze, na wasze doświadczenia, czy w ogóle lubicie podcasty słuchać, bo ja ostatnio, słuchajcie, naprawdę dość dużo tych podcastów słucham, szczególnie jak jeżdżę samochodem. To jest taki czas, kiedy ja bardzo dużo podcastów słucham. Znaczy może nie bardzo dużo, w sensie kilkanaście różnych podcastów, ale <laughs> chodzi mi, że to jest taki czas, w którym naprawdę te podcasty u mnie są grane. Łyczek kawy, zdrówko dla Was i słuchajcie, polecimy sobie z tematem. Ja chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest historia i moja przygoda z AirTagiem, ponieważ nie tak dawno go zgubiłam. Druga historia to jest historia związana z iOS szesnaście i z tym, jakie ostatnio problemy mnie napotkały i jak sobie dziś z tym poradziłam, jak to wszystko, jak to teraz u mnie wygląda. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od AirTaga, bo ja myślę, że to, to może całkiem może być ciekawa historia, bo AirTag to jest taki gadżet, który przypinamy do jakiejś ważnej dla nas rzeczy, kluczy, nie wiem, schowamy do roweru, do samochodu i tak dalej. I tak naprawdę o nim zapominamy. Ja nie szukałam w sumie takich treści, nie, nie sprawdzałam, czy ktoś o tym opowiadał, jak tego AirTaga zgubił, jak go znalazł. Myślę, że jest trochę tego w, w internecie czy na YouTubie. Natomiast chciałam wam się, z wami się podzielić moją historią i czy w ogóle ten AirTag się znalazł i jak to, jak to wyglądało. Słuchajcie, ja może w przeciwieństwie do większości ludzi <laughs> używam AirTaga dość często, w sensie ja bardzo często szukam kluczy, bo ja swojego AirTaga mam przyczepionego do swoich kluczy. Bardzo często ich szukam, co najmniej cztery razy w tygodniu.
Gdzieś podczas przychodzenia do domu rzucę je niedbale i po prostu zapominam o tym zupełnie. Więc ja dość często ich szukam i ten AirTag jest jednym z naprawdę najfajniejszych dla mnie gadżetów. I tutaj uwaga, będzie autopromocja. Trochę też sentyment jest z tego względu, że ja pierwszy film na YouTubie nagrałam właśnie o AirTagu. I zaznaczam, to jest autopromocja. Link do tego filmu o AirTagu moim macie w opisie tego filmu, tego podcastu. Wracając, to było tak, że ja od kilku dni zobaczyłam, że bryloczek do mojego AirTaga jest zepsuty. Że jak go próbuję odpiąć, to on zostaje w tej pozycji otwartej i nie mogę tego bryloczka zamknąć. W związku z tym niechybnie na sto procent gdzieś mógłby mi wypaść. Ale sobie pomyślałam, a wie, zaraz wymienię, dobra, nic się nie stanie, będę pamiętać o tym, że ten bryloczek jest zepsuty. I oczywiście stało się to, co nie chciałam, żeby się stało, czyli AirTag gdzieś mi wypadł. Jechałam po córkę do przedszkola, odebrałam ją z przedszkola, wieczorem przyjechał mąż, to był piątek i okazało się, słuchajcie, że tego AirTaga nie ma. Że on pokazuje mi się cały czas, jakby był przy naszym bloku, ale generalnie nie ma go w domu nigdzie, nie może złapać sygnału, więc niechybnie w domu go nie mam. No więc rozpoczęły się moje gorączkowe poszukiwania. Szłam drogę do samochodu i z powrotem do klatki z pięć sześć razy. Cały czas tego AirTaga szukałam. On co jakiś czas wysyłał sygnał. Oczywiście włączyłam tryb utracony i cały czas pokazywał mi, że gdzieś koło tego mojego bloku jest, ale nigdzie, absolutnie nigdzie nie mogłam go znaleźć. Próbowałam przy samochodzie, patrzyłam pod samochód, oczywiście cały czas idąc w międzyczasie, próbowałam wywołać tą, ten sygnał dźwiękowy, ale póki nie byłabym blisko AirTaga, no to wiadomo, że ten sygnał dźwiękowy po prostu nie zadziała. Cały czas go widziałam jakby przy tym bloku i cały czas próbowałam, że tak powiem, macać, szukać, ale niestety nie udało mi się go znaleźć. Wydawało mi się, że któryś po prostu z moich sąsiadów go gdzieś znalazł i zabrał sobie do, do mieszkania, stąd wyświetla mi się gdzieś, tak mi się wydawało, przy ostatniej klatce, bo on tak, tak się pokazywał jakby na rogu bloku. I słuchajcie, cały, cały wieczór go szukałam. Szukałam go kilkanaście razy, kilkadziesiąt razy bym nawet powiedziała, łaziłam tam i z powrotem, żeby go znaleźć, ale niestety go nie znalazłam. Rano jak wstałam, zobaczyłam, że gdzieś koło pierwszej w nocy, bo w ogóle cały czas on jakby się logował i ja cały czas dostawałam update jakby lokalizacji, tylko że on cały czas pokazywał się, że jest w tym samym miejscu, czyli teoretycznie nikt z nim nigdzie nie chodził, znaczy teoretycznie, no nie chodził nikt z nikim, z, z nim nigdzie, I gdzieś leżał po prostu. Ja podejrzewałam, tak jak mówię, że któryś z sąsiadów moich zabrał, leży to na biurku, bo on nie wie do końca, co to jest i stąd też wysyła mi cały czas jakiś tam update lokalizacyjny. Rano zobaczyłam, że AirTag ostatni raz lokalizację wysłał jakby około pierwszej w nocy. No i pomyślałam sobie, no już trudno, no po prostu zginął, nie odzyskam go, no przecież nie będę chodzić po mieszkaniach, szczególnie, że nie dostanę się do obcej klatki i nie będę szukać dźwiękowo, czy gdzieś, czy gdzieś może by nie piszczał, chociaż przez chwilę miałam takie, że a jak ktoś będzie wchodził do bloku, do klatki tej, tej na rogu bloku, to ja, to ja tam będę, to ja wejdę i będę chodzić właśnie i szukać tym, tym dźwiękowym, ale sam się, co ja powiem, zapukam i co, to słyszę mojego AirTaga. <laughs> No z jednej strony tak powinnam, słuchajcie, też e, to był jakiś jeden tam ze sposobów, żeby to, żeby to sprawdzić, ale z drugiej strony no miałam takie opory, żeby to zrobić. W każdym razie w sobotę rano szłam do samochodu męża, który stał jakby po, po drugiej stronie, z, z innej strony bloku. I cały czas, ponieważ miałam nadzieję, ponieważ cały czas jakby ta lokalizacja była, miałam nadzieję, że ten AirTag się znajdzie. Szłam i cały czas próbowałam wywołać ten sygnał dźwiękowy. Idę, idę i nagle go słyszę. Nagle on się połączył z telefonem i udało się go znaleźć. No więc zaczęłam go wyszukiwać, żeby mnie zaprowadził co do milimetra i cały czas puszczałam ten sygnał dźwiękowy. I jakie było moje szczęście, że słuchajcie, AirTag się odnalazł. Okazało się, że AirTag zginął w wysokiej trawie. W miejscu, w którym parkowałam, zanim pojechałam po moją córkę do przedszkola. A ponieważ wkładałam coś do bagażnika, to po prostu przez to, że ten breloczek był zepsuty, ten AirTag mi spadł do tej trawy i tam sobie grzecznie leżał, aż <laughs> go wywołałam i aż go sobie znalazłam. I naprawdę, słuchajcie, się mega ucieszyłam, bo tak jak mówiłam wcześniej, ja bardzo często tego AirTaga używam. Ja bardzo często szukam tych kluczy, więc dla mnie ten gadżet jest naprawdę mega, mega przydatny i to nie tylko w takich sytuacjach i na wypadek, gdyby mi ktoś, na wypadek, gdyby mi ktoś te klucze zabrał, żebym szukała, żebym mogła zlokalizować złodzieja i tak dalej, ale właśnie na wypadki, gdzie wrzucę, nie wiem, do której torebki albo się spieszę i gdzieś go tam zostawię i tak dalej, mnie się ten gadżet naprawdę, naprawdę mega przydaje. Więc naprawdę się bardzo ucieszyłam, że go znalazłam i mogę powiedzieć, że w sumie AirTag spełnił swoją funkcję, bo tutaj jeśli chodzi o znalezienie go, to już były naprawdę milimetry. Gdybym dzień wcześniej poszła w drugą stronę właśnie spróbować tam szukać, no to po prostu bym go znalazła. On był w wysokiej trawie, nikt go nie mógł zobaczyć, jeśli by nie wiedział, czego szuka i jeśli by nie wiedział, że trzeba tam czegoś szukać, bo coś tam jest, to nikt stamtąd go nie wziął.
Dlatego, że to była bardzo wysoka trawa. Ale bardzo się cieszę, że go znalazłam i tak jak mówię, tak naprawdę spełnił swoje zadanie. Dość dobrze pokazywał lokalizację, bo ja widziałam, że on nie jest w mojej części bloku, jakby w mojej klatce, tylko na zupełnie drugim krańcu bloku i faktycznie był w takiej trawie przy drugim krańcu bloku. Trzeba było tam po prostu zmienić kierunek, w którym szłam. Także AirTag jest. Tak, wymieniłam już bryloczek, <laughs> żeby ta sytuacja się absolutnie nie powtórzyła, żebym mogła mieć AirTaga cały czas przy sobie. No i teraz dajcie mi znać, czy Wam się do tej pory AirTag do czegoś przydał. Czy na przykład udało Wam się znaleźć, nie wiem, klucze, rower, samochód. Bo wiem, że niektóre osoby wkładają AirTaga do samochodu po to, żeby go ewentualnie w przypadku ewentualnej kradzieży móc znaleźć. Ale może macie jakieś przykłady, jeśli chodzi o użytkowanie AirTaga, może Wam się właśnie przydał, szczęśliwie się coś odnalazło, albo może jesteście z tych osób jak ja, że bardzo często tego AirTaga szukacie, w sensie rzeczy przyczepionej do tego AirTaga. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa Waszych historii AirTagowych. I wiecie, rozważam też kupno jeszcze jednego AirTaga do jeszcze jednych kluczy, czy do portfela, żeby mieć, żeby w razie czego móc, móc znaleźć i móc zobaczyć, gdzie, gdzie to się znajduje. A propos jeszcze AirTagowych historii, to trafiłam dzisiaj na Instagramie na taki filmik, gdzie dziewczyna opowiada, jak zgubiła swoje AirPodsy, w sensie zostawiła je w samolocie. W case'ie do tych AirPodsów był AirTag, więc podejrzewam może, że to były AirPodsy Max. No ona tego nie mówi na filmie i, i nie mówi, jak to wyglądało, jaki to był case, ale opowiada właśnie, że ten AirTag tam, tam był i że ona widziała, jak te jej słuchawki oblatują sobie cały świat i że te słuchawki są w samolocie. Że były w Tokio, były w Singapurze bodajże. Ona próbowała się tam z liniami lotniczymi skontaktować, teoretycznie szukali tych słuchawek, ale ich nie znaleźli, a ona tylko cały czas widzi, jak te słuchawki sobie latają z jednego krańca świata na drugi kraniec świata. Niestety, z tego co widziałam, nie udało jej się tych słuchawek odzyskać. Póki ten AirTag działa, to ona tak widzi, jak to lata tam i z powrotem, tam i z powrotem. Także taka ciekawa historia. Tak jak mówię, dajcie znać, jak tam wasze historie AirTagowe. Czy macie jakieś ciekawe, czy AirTag wam w jakiś sposób pomógł, czy na razie macie go przypiętego do kluczy i w ogóle o tym, czy do innej części ważnej dla was, czy do jakiejś innej rzeczy ważnej dla was i w ogóle zapomnieliście o tym AirTagu. Słuchajcie, druga historia jest związana z iOS szesnaście. Jeśli w cudzysłowie siedzicie w temacie i śledzicie newsy i tak dalej, możecie zauważyć, że dużo osób jest bardzo niezadowolonych z iOS szesnaście, że jest to dość zbagowany system.
W tym momencie najczęstszy problem, który widzę, to przycinająca się klawiatura i zablokowany ekran, czyli lock screen, który robi nam, który się kładzie po prostu poziomo i <laughs> no cóż, nie wygląda to zbyt estetycznie. Ja sama wrzucałam niedawno, niedawno zdjęcie na Twittera. Notabene, jeśli ktoś chce śledzić mnie na Twitterze, to ja też tam zapraszam. Piszę różne ciekawe rzeczy, albo może i nieciekawe, no ale jeśli macie ochotę, to też zapraszam, też są linki w opisie filmu. No, wrzucałam na Twittera właśnie zdjęcie z moim bugiem z iOS szesnaście. Natomiast najgorszy problem, jaki miałam po zainstalowaniu oficjalnej wersji, to jest problem z baterią. Ja, słuchajcie, zawsze jak zmieniałam iPhony, było tak, że tak mówili o tym, że bateria jest lepsza, bateria dłużej trzyma, lepiej trzyma i tak dalej. Ale tak naprawdę, ponieważ więcej było tam wsadzone, dużo zmian, nowy procesor i tak dalej, i tak dalej, ja nie widziałam jakichś większych zmian takich odczuwalnych, jeśli chodzi o długość użytkowania na baterii. Zawsze to był około jeden dzień roboczy, jeśli chodzi o użytkowanie smartfona. Największą zmianę zauważyłam w momencie kupna iPhone'a jedenaście i to było dla mnie naprawdę wow, bo iPhone potrafił mi wytrzymać dwa dni, co jest mega wyczynem. Ja miałam iPhone'a jedenaście przez półtora roku i w ciągu półtorej roku bateria spadła na tyle tylko, że około półtora dnia był w stanie mi wytrzymać, co uważam za świetny wynik jak na półtoraroczny telefon. I dopiero od iPhone'a gdzieś jedenaście ja przynajmniej osobiście odczuwam taką mega różnicę, jeśli chodzi, jeśli chodzi o użytkowanie baterii. W iPhone'ie trzynaście Pro, to jest w moim obecnym telefonie, to już jest w ogóle dla mnie mm, kosmos i naprawdę fajnie mi się używa tego. Od iPhone'a trzynaście Pro tak naprawdę to jest świetna też bateria i bardzo dobrze mi się tego użytkuje. I ona na, zawsze była na bardzo zadowalającym poziomie. Niestety, bo ja przez jakiś czas miałam iOS szesnaście w wersji beta public, czyli public beta zainstalowaną jeszcze przed oficjalnymi wersjami, bo to jest chyba drugi albo trzeci raz, już nie pamiętam, kiedy ja biorę udział w publicznych testach i instaluję sobie iOS-a wcześniej, żeby sprawdzić, żeby zobaczyć, jak tam te nowości i po <laughs> jakim czasie o nich zapomnę, bo szczerze Wam powiem, to jest też może temat na osobny podcast, na, na osobną jakby rozmowę, ale szczerze Wam powiem, że ja już między jednym a drugim iOS-em nie widzę jakiejś mega totalnie szczególnej różnicy.
To nie są jakieś funkcje czy opcje, które niesamowicie chciałabym i muszę mieć. Bardziej wydaje mi się z mojego zamiłowania do technologii i tego, że ja lubię, no po prostu lubię mieć, jak jest i możliwość, to lubię sprawdzić nowości, dlatego to instaluję, ale powiem Wam, że równie szybko zapomniałam o tym kustomizowanym lock screenie i tych wszystkich zmianach, co zainstalowałam tego iOS szesnaście Public Beta. Natomiast zazwyczaj robię tak, że przed of-, przed wyjściem oficjalnej wersji ja nie aktualizuję sobie telefonu na becie, po prostu usuwam profil i wskakuję od razu potem na oficjalną wersję i tak sobie jestem na tej oficjalnej wersji aż do czasu następnego iOS-a, czyli w tym przypadku będzie iOS siedemnaście. O matko, siedemnaście. Lata lecą. E, także do tego czasu pewnie będę, e, będę na oficjalnej wersji. Albo można powiedzieć byłam, ale do tego też przejdę. I słuchajcie, bateria w iOSie szesnaście u mnie to była tragedia. Tragedia naprawdę. E, ja pod koniec dnia około dziewiętnastej miałam dwadzieścia procent baterii, co mi się nie zdarzało nigdy. Nawet na moim półtorarocznym iPhone'ie jedenaście może się zdarzyło jako pojedynczy przypadek, ale musiałabym za przeproszeniem siedzieć na tym telefonie, nie robiąc nic innego w ciągu dnia przez bite dziewięć dziesięć godzin. E, natomiast mm, takie sporadyczne zjazdy baterii na moim iPhone'ie jedenaście, ja ich nie pamiętam. Może były, może się raz, ze dwa razy zdarzyło, ale tak jak mówię, nie pamiętam. Tak złej baterii nie miałam, nie pamiętam, żebym miała od dawna. I to tak, że ja naprawdę się bałam, czy w ciągu dnia nie będę potrzebować powerbanka. E, I to był dla mnie spory problem. Natomiast e, zdecydowałam się jednak zainstalować publiczną betę, e, jeśli chodzi o iOS szesnaście kropka jeden, bo z relacji na Twitterze różnych osób widziałam, że ta bateria jest dużo lepsza. A ponieważ no, taki strach był, mówię, że, że ja nie dotrwam do końca dnia w ogóle na tej baterii, to zdecydowałam się i w, ob-, w obecnym stanie, w obecnym momencie lecę na wersji beta iOS szesnaście kropka jeden i jest o niebo lepiej. E, bateria wróciła do swojego pierwotnego stanu, bardzo dobrego i pierwotnego <laughs> stanu, e, tak jak na iPhone'a trzynaście Pro przystało. Także jestem zadowolona i cieszę się, cieszę się, że to zrobiłam, a się już więcej nie męczyłam.
Jeśli się boicie, to oczywiście poczekajcie sobie do iOS szesnaście kropka jeden wersji oficjalnej. Nie wiem, jakie macie też problemy z baterią, czy w ogóle je macie, bo wrzuciłam na Twittera informację o tym, że mam bardzo duży problem z baterią i kilka osób się odezwało, że u nich jest spoko i z tego co wiem, tak po znajomych, to nie wszyscy mają ten problem co ja. U mnie doszło do tego, że S O T miałam na poziomie trzech godzin, także to było bar- <laughs> bardzo słabe. No i mówię, to jest już strach też, że telefon nie wytrzyma do końca dnia, a w sumie mój iPhone trzynaście Pro ma nie, nieco ponad rok, wcale nie, niezbyt dużo, rok i miesiąc, tak bym powiedziała. No tak, bo kupiłam go na premierę, więc gdzieś rok i miesiąc ma, ma mój iPhone trzynaście Pro. Więc gdyby ta bateria miała być na tym poziomie, to nie dziękuję. Natomiast iOS szesnaście kropka jeden ten problem jak najbardziej rozwiązał. Także jeśli macie problemy z baterią, to ja mówię, że u mnie na szesnaście kropka jeden jest ca-, jest całkiem, jest spoko już. Więc możecie poczekać na oficjalną wersję albo zainstalować sobie, e, iOS szesnaście Public Beta, bo jest to możliwe teraz dla każdego. Kiedyś wiadomo było, że te wersje beta były przeznaczone tylko i wyłącznie do, do deweloperów. Teraz taki przeciętny zjadacz chleba, czytaj ja, może sobie też na taką betę pozwolić i sprawdzać, i sprawdzać. Wiadomo, że z betami też mamy takie ryzyko, że jak nie tutaj, jak tutaj będzie działać, to tam się gdzieś wysypie, coś może nie działać, coś może się przycinać i tak dalej, i tak dalej, ale generalnie wydaje mi się, że ten iOS szesnaście kropka jeden jest lepszy. Jeśli chodzi o klawiaturę, bo wiem, że tu dużo osób też pisało na Twitterze o tym, że ma z tym problem. Ja u siebie tego problemu nie, nie uraczyłam, nie zauważyłam, więc nie powiem Wam, czy jest lepiej, bo jest <laughs> dla mnie tak samo, jak było na szesnastce. Ale mówię, nie bierzcie tu moich słów jakoś bardzo źle, że klawiatura nie <laughs> została naprawiona tam na iOS szesnaście kropka jeden, bo mówię, u mnie, u mnie tego problemu nie było. Ja tu opowiadam oczywiście o swoich doświadczeniach, o tym, jak jest, ale dajcie znać, jeśli macie iOS szesnaście, czy macie jakieś problemy, jak Wam się tego używa, jak to u Was wygląda, czy działa, czy nie działa. U mnie działa, u mnie nie, <laughs> nie działa. Jak to, jak to u Was wygląda. I jak tam na iPhone'ie czternaście, czternaście Pro, czternaście Pro Max, czternaście Plus, dobrze mówię, czternaście Plus, tak. Jak to u Was wygląda, bo z tego co widzę, te najnowsze iPhony chyba mają większy problem z iPhone'em, bo z iOS-em szesnaście niż, niż starsze modele. Aczkolwiek jak możecie zobaczyć na Twitterze, czy u mnie na koncie też te opcje bugowe z iOS, z iPhone'a czternaście przeszły na starsze <laughs> modele. Mówię, ja, ja na razie z szesnaście kropka jeden jestem całkiem zadowolona, także czekajcie, mam nadzieję, że to poprawi wasze telefony.
Słuchajcie, będziemy dzisiaj kończyć. Myślę, że na pierwszy raz ten odcinek nie musi być jakiś bardzo, bardzo długi. Dajcie znać, czy taka forma w ogóle by Wam się podobała, czy byście chcieli taki format, co o tym myślicie. Oczywiście dzielcie się swoimi historiami w komentarzu. Czekam. Możemy sobie w takiej formie też pogadać. Myślę, że to jest też coś ciekawego, coś fajnego. Ja, słuchajcie, tymczasem zmykam. Dzisiaj wieczorem mam zamiar siąść przy Xboxie, bo wychodzi Plague Tale Requiem, Requiem, chyba dobrze, mam nadzieję, dobrze czytam. To jest druga część gry Plague Tale Innocence, którą przeszłam jakiś czas temu. Była ona w Game Passie, obecnie jej nie ma, teraz dwójka dzisiaj na premierę wchodzi do Game Passa, więc ja sobie odpalę. To jest historia rodzeństwa, które musi uciekać przed Wielką Inkwizycją w czasach Wielkiej Zarazy, jeśli chodzi o szczury. Naprawdę bardzo ciekawa fabuła, fajna gra, więc jeśli będziecie mieli gdzieś okazję, nie graliście w jedynkę, to ja wam jedynkę bardzo polecam. Bardzo fajny tytuł. A jeśli mieliście okazję pograć w jedynkę, to uprzejmie informuję, że dwójka dzisiaj będzie w Game Passie. Jeśli macie Xboxa, jeśli macie Game Passa, to polecam sprawdzić, a jeśli nie, to to czy polecam kupić, powiem po tym, jak ogram, <laughs> jak ogram ten tytuł i jak wam powiem wtedy dopiero, czy warto, czy nie warto i jak to, jak to wszystko wygląda. Tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia, bo też w zależności od tego, kiedy będziecie to słuchać. I mam nadzieję, że mam nadzieję i mam nadzieję, że za jakiś czas usłyszymy się w kolejnym odcinku podcastowym. Także trzymajcie się i cześć.